Cześć, tu Malwina z RehaFit. Zapraszam Cię na automasaż mięśni twarzy, szyi, dekoltu oraz jogę twarzy.
Najpierw łapiemy fałd z przodu, rozcieramy brew na zewnątrz i do góry. Jest to technika taka dosyć intensywna. I szczypiemy. Otwieramy szeroko oczy. Trzymamy sobie przez 10 sekund i rozluźniamy. Musi być widać w lustereczku białko w okolicy całej tęczówki. 6, 7, 8, 9. Górną wargę nakładamy na zęby, wykonując taką jakby owalne ustawienie ust w kształcie literki O. I w tym momencie jeszcze możemy dołożyć taki lekki uśmiech, czyli robimy literkę O i rozluźniamy. Warto robić ten uśmiech, żeby podnieść nieco kąciki ust. I po 10 sekundach przechodzimy do dzióbka. I wracamy małpkę i dzióbek.